Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha.
Słuchaj to, sprawdź to, to Peja, Syku, Medi, Tobi, Mef i Mef. Krew za krew, połączenie stref. Nocna rozpierducha to nie blef. I dalej krok za krokiem złodziei mieście. Czasami jest taka nuta, że gubię się w tym jak pieprzone rodzynki w domowym cieście. Nadchodzą nocne mary, więc zróbcie przejście. W sumie olej zadymę, dziś tylko trak i rap mnie interesuje. Przez biznes porażony w tym mieście jak grom. Każdemu Lesterowi w mordę pluję. Często nocna jazda z Mefim, wtedy kontempluję. I tak wokoło pełno gej, pizga puckę. A ja sam sobie biegam, ciągle biegam, biegam. Jak się coś przyklei do łapy, to sprzedam. Wierzysz w to? To rzuć okiem na palące projekty P C P. Czekam tu na ciebie, od razu Jake'em cię skasuję, byś wczuł się w to miejsce poczuł mistycznych. Sprawdź to, ja reprezentuję moich ludzi, a oni reprezentują mnie. Obskurne czasy, skazani na piekło na ziemi, tego jestem pewien, bo ciągle klepie biedę. Samoobrona w kieszeni, na zawsze nabicie. Niosą mnie dzieciaki pogrążone w niebie. Dalej stale walę swoją prostą przed siebie. Robię to i tylko ode mnie zależy, jak ja to na kartce uchwycę. Moje ukochane, brudne ulice, obnażone tak, że aż dreszcze są. I tchu brak, i tchu brak.
Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha.
Głucha noc, noc, głucha, ja wiśniowy z nami grucha. W centrum miasta zawierucha, sto pięćdziesiąt siedem kucha, patroli prewencji fucha, zakuć nas przetransportować. Długa była noc, nie kleiła się rozmowa, do niczego się nie pójść cofać, to ski składu zmowa, głupa pale. Ściemniam, ściemniam. Mnie tam przecież nie było, parę piwek się wypiło, z impry do domu wracałem, przecież nikogo nie tłukłem, w sklepach szyb nie wybijałem, obciążony tym zeznaniem, cztery osiem przesiedziałem. Wśród zgłoszeń szczekaczki, suki księżyc podziwiałem, szybki dojazd na aleję, diabeł w ryj mi się śmieje, myślę sobie oszaleję, mają kolejne zgłoszenie, wyciągają mnie z klatki, straszą pójdziesz za kratki, zapowiadają sanki, bez rymów i szklanki. Ta noc była długa, najebkowicz uga buga, wyczynia w centrum cuda, w każdy weekend pewna zguba, nieświadomy swych poczynań, wytrzeźwiej sobie przemyśl, co w nocy wyczyniasz, raport zaliczonej gleby, głucha noc sto procent, zakazane owoce, długie nieprzespane noce i patrzały podkrążone, kolorowe neony, światła miasta, ja wpatrzony w to wszystko, obrazy trasy znam na pamięć większość, wariat udowadnia męskość, szaleństwo, nocne piekło, głucha noc, noc głucha, Meditowi, Mefi, słucha, jeden z drugim wariaty, chłonie noc nowe ofiary, ja odbijam dziś do chaty, bo chcę dziś uniknąć kary za szaleństwo noc głucha, głucha noc, pewna zguba, głucha noc, pewna zguba, to piekło, pewna zguba.
Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc Noc nadchodzi głucha. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha.
Z mroku wysłany płomień przetrwania odsłoni. Wszyscy chodźcie za mną w stronę światła. Noc mnie obrasta, zabójcza substancja miasta. Niezależny głos rasta, P C parkowy pożeracz kany. Mefijany many, bez szacunku niedoceniany. Bajecznie na wdychanie i w chuj W R E puenta. Splifa chmura zaklęta. Jedna miłość, jeden człowiek, mef może mięta. Co się liczy, to się liczy, co ci minie, to nie zginie. Kryminalne style trudne, pośród ciszy dźwięki brudne. Z twoich ust same fałszy zgubne. Psycha zryta, sama kana niezyta. Siemanko łapo przybita, następny dobry bandyta i W R E dranie. Na głowie mam to znamie, bestialski wzrok. Dzisiaj ciemna noc, ciepła noc, miłości nie ma. Mocno zaciskam pięści, w letnich ogrodach okryty czarną płachtą niosę złe wieści. Ja Mefistofeles, przyniosę twoim cierpieniom kres. Nieprzespane noce, ciągły stres, życie takie piękne jest. Dziecino, słuchaj prawdy z moich ust. Nie chcę widzieć na twej twarzy znowu łez. Wyrzucę wszystko, co najgorsze jest, zanim powiem dobrze jest, dobrze jest. A bo to any, any, many, ma.
Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha. Ciemno już, zgasły wszystkie światła.